Cześć! W ciągu zaledwie kilkunastu minut pokażę Ci wszystko, co musisz wiedzieć o procentach. Zobaczysz, jak działają podstawowe zasady, jak szybko obliczać procenty, czym jest procent składany, a także jak bez problemu rozwiązywać zadania z podwyżek i obniżek. Zero zbędnej teorii, tylko to, co naprawdę warto znać, pokazane na konkretnych przykładach zadań. No to co? Zaczynajmy. Na samym początku powiemy sobie, w jaki sposób zamieniamy procenty na ułamki zwykłe i dziesiętne oraz w drugą stronę, czyli ułamki zamieniamy na procenty. Mamy sobie zadanie, żeby podane procenty zamienić na ułamki dziesiętne. Czyli mamy czterdzieści pięć procent. I teraz tak, jeżeli tutaj nie stoi przecinek, to pamiętajcie, że tutaj tak naprawdę stoi przecinek i po prostu chodzi o to, żeby go przesunąć o dwa miejsca w lewo, czyli dostaniemy, że to jest zero przecinek czterdzieści pięć. Jeżeli mamy dwanaście procent, znowu tu sobie stoi przecinek, czyli to będzie zero przecinek dwanaście. Ale jeżeli mamy siedem procent, to tu znowu stoi przecinek i pamiętajcie, że to będzie zero przecinek zero siedem, no bo przecinek stał tu i przenieśliśmy go o dwa miejsca w lewo. sto pięćdziesiąt procent, przecinek stoi tu, przeniesiemy go o dwa miejsca w lewo, czyli będzie między jedynką i piątką, czyli będzie jeden przecinek pięćdziesiąt, co jeszcze można zapisać jako jeden przecinek pięć i analogicznie dwieście pięćdziesiąt procent, teoretycznie przecinek jest tu, więc to będzie dwa przecinek pięćdziesiąt, czyli dwa i pół. Teraz w jaki sposób zamienimy sobie procenty na ułamki zwykłe? No i jeżeli teraz mamy takie sześćdziesiąt procent, więc ja sobie napiszę sześćdziesiąt procent i teraz co robimy? sześćdziesiąt sobie grzecznie przepisujemy, natomiast ten procent zamieniamy jako jedna setna, ok? I co teraz robimy? No wystarczy to wymnożyć. Oczywiście przy mnożeniu możemy sobie skrócić. sześćdziesiąt podzielić przez dwadzieścia to jest trzy i sto podzielić przez dwadzieścia to jest pięć. trzy razy jeden to jest trzy, a na dole będzie piątka, czyli sześćdziesiąt procent to jest po prostu trzy piąte. Jeżeli teraz weźmiemy sobie piętnaście procent, no to robimy analogicznie. Piszemy sobie piętnaście procent i to się równa. piętnastkę sobie przepisuję, natomiast zamiast procenta wpisuję sobie jedna setna. Oczywiście można już teraz też tu skrócić, bo piętnaście i sto dzieli się przez pięć, piętnaście przez pięć to jest trzy i sto przez pięć to jest dwadzieścia, czyli dostaniemy, że to będzie po prostu trzy razy jeden to jest trzy i na dole wrzucamy sobie dwudziestkę. Jeżeli chodzi o siedemdziesiąt pięć procent, no to znowu piszemy sobie siedemdziesiąt pięć procent, siedemdziesiąt pięć przepisujemy, natomiast ten procent zamieniamy sobie, że to jest jedna setna, tu jest mnożenie, no i znowu skracamy. siedemdziesiąt pięć przez dwadzieścia pięć to jest trzy i sto przez dwadzieścia pięć to jest cztery, czyli dostajemy, że to jest trzy czwarte. Jeżeli natomiast chodzi o sto czterdzieści procent, no to sto czterdzieści procent. Analogicznie sto czterdzieści sobie przepisujemy, procenty zamieniamy sobie, że to jest jedna setna. Możemy sobie to skrócić przez dwadzieścia, czyli tu będzie pięć, tu będzie siedem, czyli dostaniemy, że to jest równe siedem razy jeden to jest siedem i na dole jest piątka. No i tu możemy jeszcze całości wyciągnąć, że to jest jedna cała i dwie piąte. I ostatni podpunkt, podpunkt E, dwieście pięćdziesiąt procent. dwieście pięćdziesiąt sobie przepisuję, procent zamieniam na jedną setną. Skracamy, bo da się przez pięćdziesiąt skrócić, dwieście pięćdziesiąt przez pięćdziesiąt to jest pięć i stówka przez pięćdziesiąt to jest dwa. W takim razie dostaniemy pięć razy jeden to jest pięć, na dole jest dwójeczka, no i całości wyciągniemy dwie całe i jedna druga. No to teraz sobie zamienimy, że mamy ułamki i mamy zamienić na procenty. Mamy trzy ułamki zwykłe i mamy trzy ułamki dziesiętne. To robimy sobie z takim trzy czwarte. trzy czwarte sobie grzecznie przepisujemy i po prostu tutaj zawsze dorzucacie sto procent. Bo teoretycznie sto procent to jest jeden, więc mnożymy przez jeden, więc nic się nie zmienia. Oczywiście można wymnożyć trzy razy sto od razu, ale pamiętajcie, że lepiej sobie skrócić. cztery przez cztery to jest jeden i sto przez cztery to jest dwadzieścia pięć i otrzymujemy, że trzy razy dwadzieścia pięć to jest po prostu siedemdziesiąt pięć, no i ten procent sobie przepisujemy. Jeżeli mamy dwie piąte, no to przepisuję sobie znowu dwie piąte i mnożę to wszystko przez sto procent. Przy mnożeniu możemy sobie skracać. pięć przez pięć to jest jeden, natomiast sto przez pięć to jest dwadzieścia, czyli dostaniemy dwa razy dwadzieścia to jest czterdzieści procent. I ostatnie jedna cała i jedna druga i mnożymy sobie to przez sto procent. Pamiętajcie, że na razie nie skracamy, choć jest mnożenie, no bo tu jest liczba y, mieszana. Czyli musimy sobie ten ułamek, znaczy tą liczbę mieszaną jeden i jedna druga zamienić na ułamek niewłaściwy. jeden razy dwa to jest dwa plus jeden, czyli to jest nasze trzy drugie. I tutaj sto procent sobie przepiszemy. I teraz dopiero możemy sobie skracać. dwa podzielone przez dwa to jest jeden, a sto podzielone przez dwa to jest pięćdziesiąt i dostajemy trzy razy pięćdziesiąt to jest sto pięćdziesiąt procent. Jeżeli chodzi o zamianę na ułamki dziesiętne, jest to bardzo, bardzo proste z tej prostej przyczyny, że po prostu ten przecinek trzeba przesunąć o dwa miejsca w prawo, czyli zero przecinek dwadzieścia pięć to będzie po prostu dwadzieścia pięć procent. Jeżeli chodzi o zero przecinek sześć, to pamiętajcie, tu zawsze z tyłu można sobie dopisać zero. No i jak przesuniemy o dwa miejsca w lewo, w prawo, to dostaniemy sześćdziesiąt procent.
I tutaj też mogę sobie śmiało dopisać zero, przesuwam przecinek o dwa, czyli będzie sto dwadzieścia procent. Teraz mamy zadanie, żebyśmy się nauczyli obliczać procent z jakiejś liczby. I teraz można to zrobić na dwa sposoby. W podpunkcie A zrobimy sobie pierwszym sposobem, czyli bierzemy sobie nasze dwadzieścia pięć procent i jeżeli mamy policzyć procent z jakiejś liczby, to po prostu mnożymy to przez tą liczbę. A teraz właśnie dwadzieścia pięć procent zamienimy sobie na ułamek dziesiętny, dlatego wcześniej to ćwiczyliśmy. Teoretycznie przecinek jest tu, jak go przesuniemy o dwa w lewo, to wyjdzie zero przecinek dwadzieścia pięć, no i jak to pomnożymy przez osiemdziesiąt, to wyjdzie nam piękne dwadzieścia. Natomiast w drugim podpunkcie zrobimy sobie, że nasz procent zamienimy sobie na ułamek zwykły, czyli mamy piętnaście procent i mamy to pomnożyć przez dwieście. piętnaście procent to jest piętnaście setnych, no i jak pomnożymy sobie to przez dwieście, to przy mnożeniu możemy skracać. Stówka przez sto i dwieście przez sto, czyli tu będzie dwa, a piętnaście razy dwa to jest trzydzieści. Oczywiście metoda, czy zamienisz to na ułamek dziesiętny, czy na ułamek zwykły, jest obojętna. Wynik wyjdzie dokładnie taki sam lub w ten sposób, który dla Ciebie jest łatwiejszy. I teraz mamy na przykład siedemdziesiąt procent z dziewięćdziesięciu. Znowu zamienimy sobie siedemdziesiąt procent na ułamek dziesiętny, czyli to będzie zero przecinek siedemdziesiąt razy dziewięćdziesiąt i kalkulator na przykład pokaże, że to jest sześćdziesiąt trzy. A ostatni podpunkt zrobimy sobie w ułamkach zwykłych, czyli mamy sto dwadzieścia procent pięćdziesięciu, czyli mnożymy przez pięćdziesiąt. sto dwadzieścia procent to jest sto dwadzieścia setnych i jak to pomnożymy przez pięćdziesiąt, to możemy sobie skrócić na przykład to zero oraz to zero i to zero oraz to zero, a dwanaście razy pięć to jest sześćdziesiąt i w ten sposób obliczamy procent z jakiejś liczby. Kolejnym zagadnieniem z procentów, które sobie teraz przerobimy, to jest podwyżki i obniżki. Czyli jest taki przykład zadania, że cena roweru po obniżce o piętnaście procent była równa osiemset pięćdziesiąt złotych. Jaka jest cena tego roweru przed obniżką? I teraz ja zawsze tłumaczę to na takiej fajnej, prostej tabelce, że tutaj mamy starą cenę, tu mamy jakąś podwyżkę lub obniżkę, no i tu mamy nową cenę. I teraz co my z tym robimy? Pamiętaj o tym, że stara cena to jest zawsze sto procent. Jeżeli mamy, że nasza obniżka to było piętnaście procent, no to skoro tu są procenty, to po prostu tu wpisujemy piętnaście. No i ponieważ to jest obniżka, tak, czyli lecimy sobie w dół w tą ceną, no to trzeba to odjąć. sto minus piętnaście to jest osiemdziesiąt pięć, można tu oczywiście dopisać procenty i jest ok. I teraz patrzymy, co nam dali. Dali nam, że cena roweru po obniżce to jest osiemset pięćdziesiąt złotych, czyli po obniżce, czyli to już jest nowa cena, więc tu wpisujemy osiemset pięćdziesiąt złotych. Pytają, jaka była cena roweru przed obniżką, czyli tutaj w złotówkach nie wiemy, ile to było. I teraz co my z tym robimy? Po prostu mnożymy na krzyż, czyli x razy osiemdziesiąt pięć, tak, tu w nasie, tu jest jedna, a tutaj wymnażamy sobie to sto razy osiemset pięćdziesiąt.
Tu dostaniemy osiemdziesiąt pięć xów, tu dostaniemy osiemset pięćdziesiąt i jeszcze dwa zera, bo mnożymy przez sto. I teraz jak podzielimy przez to, co stoi przy niewiadomej, czyli przez osiemdziesiąt pięć, no to otrzymujemy, że ta cena to jest po prostu tysiąc złotych i mamy poprawną odpowiedź, jest to odpowiedź C. Mamy sobie teraz zadanie z podwyżkami i obniżkami, a tak naprawdę związane właśnie z V A T-em, bo musimy sobie zapamiętać jedną ważną rzecz. Mamy takie zdanie, że mamy dwadzieścia trzy procent stawkę podatku V A T, cena brutto samochodu wynosi tyle i pytanie, jaka jest cena netto. I tutaj musimy sobie zapamiętać, że ta cena netto to jest ta cena początkowa, do niej właśnie dokładamy sobie nasz V A T, czyli dwadzieścia trzy procent, dorzucamy, czyli nowa cena, no to będzie sto dwadzieścia trzy procent. Teraz czytamy sobie dalej zadanie, że ta cena nowa, czyli ta cena brutto, to jest czterdzieści pięć tysięcy osiemnaście, a oni się pytają o cenę netto, czyli tą cenę na samym początku, czyli o tego x-a. I znowu wymnażamy na krzyż. X razy sto dwadzieścia trzy, czyli będzie sto dwadzieścia trzy x równa się, no i tu sobie wymnażamy sto razy te czterdzieści pięć tysięcy osiemnaście, czyli mamy czterdzieści pięć tysięcy osiemnaście i skoro mnożymy przez sto, to ja od razu dopiszę dwa zera. Teraz podzielimy przez to, co stoi przy niewiadomej, czyli podzielimy przez sto dwadzieścia trzy i dostajemy, że x równa się, jak sobie to policzymy, to kalkulator pięknie nam pokaże trzydzieści sześć tysięcy sześćset, no i wiemy, że odpowiedź B jest poprawna. Mamy teraz zadanie na podwójną zmianę ceny. O co chodzi? Cenę pewnego towaru podwyższono o dwadzieścia procent, a następnie nową cenę, co jest bardzo ważne, nową cenę tego towaru podwyższono jeszcze raz o trzydzieści procent, tak? I pytanie, te dwie podwyżki ceny tego towaru można zastąpić równoważnie jedną podwyżką, no i ile to jest procent? I uwaga, żeby czasem nie przyszło do głowy, że jest trzydzieści plus dwadzieścia to jest pięćdziesiąt, bo to tak nie działa. Jeżeli mamy pierwszą sytuację, że dorzucamy dwadzieścia procent, no to jeżeli dorzucimy sobie dwadzieścia procent, no to wyjdzie nam sto dwadzieścia procent, tak? I teraz jak to zrobić? Najłatwiej w tego typu zadaniach, zwłaszcza to jest zadanie A B C D, po prostu tutaj wpisać sobie stówkę, jako sto złotych, ok? No i analogicznie, skoro sto procent to jest sto złotych, dwadzieścia procent to będzie dwadzieścia złotych, a sto dwadzieścia procent to będzie sto dwadzieścia złotych. Ok. I teraz właśnie chodzi o to, że nową cenę, to już jest nowa cena. Tak jakby to była właśnie podwyżka w styczniu, a to jakby w lutym. Więc w lutym to już jest nowa cena, nie? E, czy tam na koniec stycznia to już będzie nowa cena. Czyli tutaj wtedy ta nowa cena staje się starą ceną, bo to tą cenę znowu będę podwyższał. Czyli tu tak naprawdę wpisuję sobie sto dwadzieścia, nasza podwyżka tym razem jest o trzydzieści procent, czyli tu wychodzi sto trzydzieści procent. No i szukamy tej ceny i wymnażamy. Stówka razy nasz x, to jest sto xów, natomiast tutaj sto dwadzieścia, jak sobie wymnożymy przez sto trzydzieści, to nam wyjdzie piętnaście tysięcy sześćset. No i teraz, jeżeli podzielimy sobie to przez stówkę, no bo tu jest stówka przy x, no to wychodzi, że x to jest sto pięćdziesiąt sześć. I teraz jaka jest odpowiedź? Na początku cena była sto i to było sto procent. Teraz jest sto pięćdziesiąt sześć, czyli jest jakby podwyższone o pięćdziesiąt sześć procent, czyli odpowiedź B jest poprawna. Zadania z podwyżkami i obniżkami, zwłaszcza tymi podwójnymi, można też zrobić troszkę szybszym sposobem, a mianowicie po dwukrotnej obniżce ceny za każdym razem o dziesięć procent w stosunku do ceny obowiązującej w chwili obniżki, teraz komputer kosztuje tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery złote. Pytanie, jaka była cena przed tymi obniżkami? I teraz co robimy? Mieliśmy sobie jakąś cenę, tak? Nazwijmy ją X. I skoro obniżamy ją o dziesięć procent, to znaczy, że z tej ceny najpierw obniżamy o dziesięć procent. Pamiętajmy, że cała cena to jest sto procent. Jak ją obniżymy o dziesięć procent, to nam wyjdzie dziewięćdziesiąt procent. A później znowu tą cenę, którą tutaj mamy, znowu obniżamy o dziesięć procent, więc znowu mnożymy przez dziewięćdziesiąt procent. I to, co nam wyjdzie, no to jest właśnie tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery złote. Ok? I mamy proste równanie z jednym x do rozlicze-, obliczenia, bo tu mamy x, dziewięćdziesiąt procent to jest zero przecinek dziewięć i dziewięćdziesiąt procent to jest zero przecinek dziewięć i to jest tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Czyli x jest równy, albo nawet jeszcze nie, zero przecinek dziewięć razy zero przecinek dziewięć to będzie zero przecinek osiemdziesiąt jeden i to jest tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Pozbądźmy się ułamków, czyli pomnóżmy to przez stówkę, czyli będzie osiemdziesiąt jeden xów, no bo przecinek o dwa w prawo, to jest tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery i dwa zera. No i teraz jak sobie to po prostu podzielimy przez osiemdziesiąt jeden, no to okazuje się, że x jest równy, równe dwa tysiące czterysta złotych i odpowiedź C jest poprawna. Czyli była cena na początku dwa tysiące czterysta, obniżyli z tej ceny o dziewięćdziesiąt procent, dziewięć, znaczy na dziewięćdziesiąt procent, na dziewięćdziesiąt procent i dlatego wyszło tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Rzeczą, którą sobie teraz zrobimy, to są tak zwane lokaty bankowe, czyli klient będzie, który sobie wpłaci jakąś kasę na konto, no i ileś tam po roku, dwóch, trzech dostanie pieniędzy. I do tego służy taki wzór, że K K, czyli kapitał końcowy, to co dostaniemy, to jest kapitał początkowy, który wpłaciliśmy, razy jeden plus P przez sto, gdzie P to jest oprocentowanie, natomiast N to jest ilość lat. No i przeczytajmy sobie zadanko. Klient wpłacił do banku trzydzieści tysięcy złotych, czyli to będzie nasz kapitał początkowy. Na lokatę dwuletnią, czyli N będzie równa dwa. Później bank doliczy mu odsetki w wysokości siedem procent, czyli to będzie nasze P. I spokojnie możemy teraz, ile dostanie oszczędności po dwóch latach, policzyć w ten sposób. Że kapitał końcowy, tego nie wiemy, więc to sobie przepisujemy, równa się. Kapitał początkowy to było nasze trzydzieści tysięcy razy jeden plus ilość procentów to jest siedem, czyli mamy siedem przez sto No i to mamy podniesione do potęgi drugiej. Czyli nasz kapitał końcowy to będzie trzydzieści tysięcy razy. Tutaj jeden plus siedem setnych to jest jeden przecinek zero siedem i to mamy sobie podnieść do kwadratu. Czyli teraz bierzemy kalkulator i liczymy. jeden przecinek zero siedem razy jeden przecinek zero siedem i razy trzydzieści tysięcy. Czyli ten nasz kapitał końcowy to będzie trzydzieści cztery tysiące trzysta czterdzieści siedem. Czyli wpłacił trzydzieści tysięcy, dostanie trzydzieści cztery tysiące trzysta czterdzieści siedem, czyli o tyle dostanie więcej, tak? Bo jest pytanie po dwóch lat oszczędzania łączna wartość doliczonych odsetek, czyli ile więcej dostanie? O cztery tysiące trzysta czterdzieści siedem. Teraz mamy troszkę inną sytuację, ponieważ wiemy, że klient wpłacił do banku na trzyletnią lokatę, czyli wiemy, że N będzie równe trzy, kwotę w wysokości K zero, czyli to nasze K zero to jest tak naprawdę ten nasz kapitał początkowy. Po każdym rocznym okresie oszczędzania bank dolicza odsetki w wysokości sześciu procent. Ok? Po trzech latach oszczędzania ile będzie miał na koncie? Czyli musimy to K K policzyć. No to mamy K K równa się. Nasz kapitał początkowy to było K zero, czyli wstawiam sobie K zero razy nawias jeden plus. Ile było procentów? Procentów było sześć, czyli mamy sześć setnych, a ilość lat, no to było n równa się trzy. Możemy sobie to jeszcze ładniej zapisać, że ten nasz kapitał końcowy to będzie kapitał początkowy, czyli K zero razy jeden plus sześć setnych to jest jeden przecinek zero sześć i to mamy podniesione do potęgi trzeciej. Szukamy takiej odpowiedzi. Jest taka odpowiedź, to jest odpowiedź A. No i tu mam jeszcze jedną jakby wariację na temat tego zadania, bo pan Grzegorz wpłacił do banku pewną kwotę na dwuletnią lokatę, czyli już wiemy, że n równa się dwa. Po każdym rocznym okresie oszczędzania bank dolicza odsetki w wysokości pięć procent, czyli wiemy, że P jest równe pięć. Po dwóch latach oszczędzania pan Grzegorz odebrał z tego banku wraz z odsetkami tyle, czyli to jest nasz kapitał końcowy, cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt jeden złotych. Pytanie, ile wpłacił? Tak? Czyli teraz mamy jakby odwróconą sytuację, że nie wiemy, ile wpłacił, ale wiemy, ile dostał. Czyli zamiast K K możemy sobie właśnie wstawić cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt jeden równa się. Kapitału początkowego nie znamy, bo to musimy sobie policzyć, razy. Tu mamy jeden plus P przez sto. P jest pięć, więc ja od razu napiszę, że jeden plus pięć setnych, no to jest jeden przecinek zero pięć. No i to musimy podnieść do potęgi drugiej. I teraz jak to policzyć? No na początku potęgowanie, czyli bierzemy cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt jeden równa się kapitał początkowy razy. Bierzemy sobie kalkulator i w kalkulatorze robimy sobie tak.
jeden przecinek zero pięć razy jeden przecinek zero pięć, czyli nam wychodzi, tutaj sobie jeszcze kolorek zmienimy, kapitał początkowy, a tu wyjdzie jeden przecinek jeden zero dwa pięć. No i teraz chcemy sobie właśnie podzielić przez to jeden przecinek jeden zero dwa pięć, czyli biorę sobie znowu kalkulator cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt jeden i dzielę przez jeden przecinek jeden zero dwa pięć i nam pięknie wychodzi, że ta kwota to będzie cztery tysiące czterysta złotych, to jest kapitał początkowy, czyli wpłacił właśnie cztery tysiące czterysta. I to już wszystko, co musisz wiedzieć o procentach. A jeśli chcesz ogarnąć też inne działy, przygotowałem dla Ciebie specjalną playlistę, gdzie w kilka, kilkanaście minut tłumaczę każdy temat krok po kroku. Jeśli ten film się podobał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, czy wszystko było jasne, albo w czym masz jeszcze problem. Bardzo chętnie pomogę. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!